Siemano, z tej strony Markew Chip L B N, a w dzisiejszym odcinku przedstawiam mod Better Furnaces. Dodaje nam on, ja tu że może pokażę, a teraz zobaczę. Dodaje nam oto parę itemów tego typu. Dodaje nam tak, y, Iron Furnaces, Golden Furnace, y, Diamond Furnace, Extreme Furnace i to są zwykłe. Ja to ulepszyłem. Ulepszanie można ulepszać storage upradgę. Jak widzicie. Mój nowy skin. Yy, no, tak, zaczynamy. Będzie próba z diamentem. Tu możemy dwa razy położyć diamentek, ulepszymy. I yy, węgiel. Coś, nie wiem, coś nie działa. Może tak?
Już dziesięć S M S-ów, czemu w szkole mnie nie ma.
Yy, dobra, nie wiem. Nie wiem dlaczego też szybciej się bierze. Coś, coś popsuło się chyba. Dobra, nieważne. Pokażę y, na tym przykładzie. To jest ulepszone. Ulepszę się tak. Gdy masz to mm, storage upradgę, kucasz i klikasz prawym przyciskiem i się ulepsza. No to próba. Ciach. Zobaczymy. Jak widzicie, szybko się pali. I po dwa.
Już wylazła spod kołdry i marudzisz?
No to zobaczymy. Yy, a jak to zdejmiemy i dodamy to. I kładę węgiel. To zrobię tak. Zobacz. Oj, oj, oj. I mm, zobaczymy, ile to się będzie brało. W następnym odcinku mam y, zamiar przedstawić Gravi... Gravity Gun.
Ale to w następnym odcinku. Zobaczymy. Tu już jest dwadzieścia osiem diamentów, tu szesnaście, tu dwanaście, a tu sześćdziesiąt cztery. Yy, no to by było na tyle. Jak się robi, będzie w innym odcinku. Na razie, cześć i czołem.